Imperium Człowieka obejmuje ponad milion światów, rozciągniętych niczym perły, rozrzucone po bezkresnym oceanie kosmosu. Każdy z nich ma swoje przeznaczenie w monstrualnej machinie Imperium. Niektóre to cywilizowane światy, oferujące namiastkę bezpieczeństwa i względnie znośne warunki życia dla miliardów obywateli. Inne, rzadkie i cenne niczym relikwie, to rajskie planety, zarezerwowane dla elit i dostojników, którzy nigdy nie zaznali głodu ani brudu. Na drugim końcu spektrum stoją światy kuźnie, potężne centra przemysłu, gdzie niebo wiecznie przysłaniają dymy huczących pieców i miliony maszyn pracujących ku chwale Omnizjasza. Jeszcze dalej leżą światy ule, przeludnione kolosy zbudowane z warstw megamiast, których miliardy istnień giną anonimowo w ciemnych zaułkach, a powietrze gęste jest od smogu, chemikaliów i rozkładu. Ale są też planety, o których rzadko mówi się głośno. Światy śmierci, gdzie sama natura zdaje się być wściekłym wrogiem człowieka. To miejsca, w których powietrze parzy płuca, gleba rodzi tylko truciznę, a każdy krok w nieznane może zakończyć się pożarciem, ukąszeniem lub zmiażdżeniem. Obok nich istnieją też inne kategorie przeklętych planet. Światy odpadowe, gdzie wszystko, co żywe, dawno zostało skażone lub wypalone. Światy zakazane, objęte dekretami eksterminatusa i chronione przed ludzką stopą przez inkwizycję. Oraz martwe światy, nagie skorupy dawnych kolonii, gdzie cisza i pustka są jedynym świadectwem minionego życia. Każda z tych planet ma swoje miejsce w nieustającej krucjacie, której celem jest odnajdywanie, ujarzmianie i podporządkowanie zagubionych osad ludzkich w imię woli nieśmiertelnego imperatora. A jednak wśród nich to właśnie światy śmierci budzą największą grozę, bo to nie tylko Xenos, demony i heretycy czyhają tam na człowieka, ale sam świat w całej swej dzikiej, nienawistnej potędze. Światy odpadowe są najbliższym odpowiednikiem piekła stworzonego ludzką ręką. To planety zamienione w bezkresne wysypiska chemicznego, biologicznego i przemysłowego plugastwa.
Nie są to dzikie światy, gdzie natura sama broni się przed intruzem. Tutaj to człowiek sprowadził zagładę, przekształcając całe globy w cuchnące, toksyczne truchła. Z orbit takich planet bije blask ognisk przemysłowych pożarów, a atmosferę zasnuwają chmury dymów i wyziewów, które wżerają się w metal i kość równie skutecznie jak kwas. Imperium zrzuca tu odpady niezliczonych fabryk i światów uli, zsyłając całe flotylle transportowców i dropshipów pełnych gnijących chemikaliów, radioaktywnego złomu i biologicznego szlamu, które nawet Adeptus Mechanicus nie zdoła już oczyścić. Jednak takie planety rzadko pozostają zwykłymi składowiskami. Nic w Imperium nie jest naprawdę marnowane. W zdezelowanych ulach, przerobionych fabrykach i wspaniałych niegdyś magazynach, dziś rozkładających się niczym gnijące zwłoki, ludzkie masy, niewolnicy, więźniowie i skazańcy przeczesują góry odpadów. Gołymi rękoma rozbierają maszyny, odzyskują rzadkie metale i rozpuszczają chemikalia, które zostaną ponownie przekształcone w amunicję lub paliwo dla wojen Imperium. Życie na takim świecie jest krótkie i pełne bólu. Ludzkie ciała powoli rozpadają się w kontakcie z powietrzem, które samo jest trucizną. Płuca gniją od środka, skóra odpada płatami, a oczy są wypalane oparami. Ci, którzy przeżyją dłużej niż kilka lat, stają się zdeformowanymi karykaturami człowieka. W ich żyłach płynie brud, a nie krew. Wielu z nich ginie bezimiennie. Ich szczątki wciągane są w ściany hałd i stają się częścią tego samego odpadu, który zbierali. A jednak nawet w tym piekle rodzi się bunt. Wśród stert i zgliszcz powstają gangi i bandy desperatów, którzy niczym szczury wypełzają z tuneli i szczelin, by napadać na konwoje i magazyny. Ci heretycy i wyrzutki są nie mniej groźni niż same toksyczne pustkowia, bo nienawiść wobec imperium trawi ich mocniej niż kwaśne deszcze. Jednak wszelki opór na światach odpadowych jest krótkotrwały. Gdy władze lokalne zawodzą, Adeptus Arbites lub Gwardia Imperialna przybywa, by stłumić bunt w oceanie krwi. Światy odpadowe są więc czymś więcej niż prostym wysypiskiem. To świątynie rozkładu, w których ludzie, niczym robaki w gnijącym mięsie, żywią się resztkami potęgi imperium. To miejsce, gdzie życie nie ma wartości, a śmierć nie jest wybawieniem, lecz kolejnym elementem wiecznie gnijącej masy.
Światy zakazane są niczym rany w ciele galaktyki. Planety, które Imperium uznało za tak niebezpieczne, że ich kolonizacja jest niemożliwa, a nawet sama obecność ludzi zbyt ryzykowna. Wokół takich światów ustanawia się permanentną kwarantannę. Z orbity mogą wyglądać jak zwyczajne globy, zielone, błękitne, jałowe lub lodowe, lecz każdy z nich kryje sekret zdolny obrócić cały sektor w popiół. Powody zakazu są różne, ale wszystkie prowadzą do tego samego – absolutnej izolacji. Demoniczne najazdy, całe kontynenty rozdzierane przez pęknięcia w rzeczywistości, gdzie istoty chaosu przechadzają się swobodnie, a powietrze cuchnie siarką i krwią. Życie tam nie ginie, zostaje wypaczone, skazane na wieczne cierpienie. Zarazy, choroby, które przenoszą się przez sam oddech planety, infekując skórę i duszę. Istnieją światy, gdzie każda kropla deszczu niesie śmiertelne zarodniki, a w ciągu jednej nocy całe osady zamieniają się w rzedziejące masy mięsa. Grobowce Xenos. Tysiące lat temu uśpione nekrońskie grobowce wciąż leżą zakopane w piaskach i górach pełne technologii, której sama obecność potrafi rozłożyć mózg na szarą papkę. Każdy, kto próbuje je badać, ryzykuje obudzenie nieśmiertelnych strażników. Tajemnicze anomalie. Światy, na których nie działa technologia, gdzie czas płynie w odwrotną stronę, a martwi nigdy nie gniją. Planety, na których noc trwa wieczność, a dzień nigdy nie nadchodzi, lub gdzie niebo pulsuje fioletowym światłem, które doprowadza ludzi do błędu. A jeśli są tak niebezpieczne, dlaczego Imperium ich po prostu nie niszczy? Dlaczego nie wyzwala gniewu Eksterminatusa? Powód tkwi w zimnym pragmatyzmie. Wartość. Te planety mogą kryć surowce naturalne w ilościach zdolnych nakarmić całe sektory wojny. Fragmenty zaginionych S T C, które dla mechaników są świętością, lub technologie Xenos mogące odwrócić bieg kampanii. Nadzór nad takimi światami należy niemal zawsze do Inkwizycji. To ona decyduje, które planety zostaną objęte kwarantanną, a które unicestwione. Dla łowców skarbów czy Adeptus Mechanicus są to kuszące cele. Miejsca, gdzie jeden udany skok może oznaczać fortunę lub śmierć całej załogi. Niektóre światy zakazane są jednak zamieszkane. W ruinach, w ukrytych dolinach lub w systemach jaskiń przetrwali ludzie, nieświadomi tego, że ich dom został wymazany z map Imperium.
Żyją tam pokolenia w izolacji, trwające na granicy człowieczeństwa. Ci, którzy próbują opuścić orbitę, zwykle giną od ognia okrętów blokujących system, ale od czasu do czasu ktoś ucieka. Ocaleni z takich światów są inni, zdziczali, nieufni, pełni paranoi. Noszą w sobie sekrety i strach, którego nikt nie rozumie. Potrafią zabijać bez wahania, nawet sojuszników, byle nikt nie odkrył, co naprawdę kryje się na ich planecie. Światy zakazane są czymś więcej niż przeklętymi miejscami. Są ostrzeżeniem, że nie wszystko, co istnieje w galaktyce, da się ujarzmić, skolonizować czy spalić do cna. To krwawe rany, których imperium nie potrafi zamknąć, które nieustannie krwawią w mrok. Światy śmierci to najokrutniejszy z darów galaktyki. Planety, które żyją, oddychają i nienawidzą wszystkiego, co śmie postawić stopę na ich powierzchni. Nie są to martwe pustkowia, lecz pulsujące, chore serce pełne drapieżnego życia. Każdy kamień, każdy podmuch wiatru, każda kropla deszczu może nieść ze sobą śmierć. Te światy nie istnieją po to, by być zamieszkane. One istnieją po to, by zabijać. Światy dżungle. Najbardziej znane z nich to Catachan. Planeta, gdzie każda roślina i każde zwierzę ewoluowało do jednej roli – unicestwienie intruza. Liany duszą ludzi we śnie, drzewa wypluwają toksyczny pył, a owady potrafią wyssać ciało do sucha w ciągu kilku minut. Nawet woda jest zdradliwa, rzeki pełne stworzeń, które nie zabijają z głodu, ale z czystego instynktu przetrwania. Życie w takim miejscu oznacza codzienną wojnę z samą planetą, a ci, którzy dorastają na Kataczanie, nie są ludźmi, są żywymi broniami. Pustynne światy. Na planecie Talaran piasek jest nagrobkiem dawnej cywilizacji. Kiedyś bujny świat, dzisiaj po bombardowaniu wirusowym podczas herezji Horusa zamienił się w morze jałowych wydm. Każdy oddech niesie truciznę, każdy krok może zakończyć się wciągnięciem pod powierzchnię przez ruchome piaski lub ukryte drapieżniki. Dla mieszkańców pustynia jest zarówno wrogiem, jak i nauczycielem. Zmusza ich, by żyli w ciągłym ruchu, by nauczyli się czerpać życie tam, gdzie inni widzą tylko śmierć. Oceaniczne światy. Światy pokryte wodą kryją potwory większe niż największe imperialne transportowce. W głębinach czają się bestie, które nigdy nie ujrzały światła gwiazdy, a mimo to potrafią rozszarpać stalowe kadłuby.
Sztormy trwające tygodniami, miotającymi całymi flotami jak zabawkami. Każda wyprawa na otwarte wody jest hazardem i często kończy się jedynie krwią, wrzaskiem i ciszą głębin. Lodowe światy. Valhalla, kraina nieustannej zimy. Burze śnieżne potrafią zasypać miasta w ciągu kilku godzin, a temperatura zabija szybciej niż broń. Mimo to mieszkańcy nie złamali się, a wręcz przeciwnie, stali się twardzi. W ich żyłach płynie upór silniejszy niż wichry, które chcą ich pogrzebać. Mieszkańcy nauczyli się walczyć nie tylko z zimą, ale i z każdym wrogiem, który wejdzie na ich lodowe pustkowia. Napromieniowane pustkowia. Na Krieg sama ziemia jest trucizną. Wojna atomowa wypaliła ten świat do szpiku, a powietrze stało się gęstą, radioaktywną mgłą. Dzieci rodzą się w bunkrach, nigdy nie widząc słońca, a ich życie od pierwszego oddechu należy do imperatora. Każdy dzień to walka z zatrutym powietrzem i z samym sobą, bo na Krieg życie nie ma wartości, liczy się tylko ofiara. Życie na świecie śmierci to nie egzystencja, to niekończąca się wojna. Planeta nie daje wytchnienia, a jej mieszkańcy uczą się od pierwszego oddechu, że każda sekunda jest cenna, a każdy błąd oznacza śmierć. To środowisko formuje ludzi o niepojętej odporności, istoty, które inni mieszkańcy Imperium postrzegają jako zimne, surowe i bezlitosne. Na tych światach jednostka nie ma znaczenia. Liczy się tylko grupa, bo samotny człowiek nie przeżyje ani dnia. Więzi społeczne istnieją, lecz są powierzchowne, trzymane na dystans. Przyjaźnie i rodziny mogą trwać całe lata, ale nikt nie pozwala sobie na głębokie uczucia, bo strata jest codziennością. Dziecko porwane przez roślinę, towarzysz rozszarpany przez bestię, brat zmarły w toksycznej burzy, to normalne. Dlatego mieszkańcy światów śmierci stają się emocjonalnie odporni, lecz w oczach innych lodowaci, pozbawieni serca. Ich decyzje są szybkie i brutalne, pragmatyczne. Snap choice, ułamek sekundy, by wybrać, kto ma przeżyć, a kto ma zostać poświęcony. Nikt nie ma złudzeń, że życie jest święte. Ważne jest tylko przetrwanie grupy, a to czyni z nich najdoskonalszych żołnierzy, jakich imperium mogłoby pragnąć. Codzienność mieszkańców to wojna na wyniszczenie z własną planetą. Burze śnieżne, toksyczne opary, drapieżne rośliny czy radioaktywne pustkowia. Każde środowisko ma własne sposoby na zabijanie, a ludzie dostosowują się, by przetrwać.
Uczą się wykorzystywać każdy sposób, nie marnują ani kropelki wody, ani oddechu. Nawet ci, którzy nie mogą walczyć, są użyteczni. Podtrzymują morale, opowiadają historie, uczą dzieci ostrożności. W społeczności światów śmierci nie ma miejsca na bezużyteczność. Największym testem są wyprawy poza habitaty. Każde wyjście to hazard, balansowanie na krawędzi życia i śmierci. Trzeba zdobyć zasoby, chronić generatory, patrolować szlaki. Każdy krok to ryzyko. Oddziały ludzi idą w ciszy, świadomi, że najmniejszy hałas może przyciągnąć to, co czai się w ciemności. Wracają nieliczni, a ci, którzy przeżyją, są twardszymi żołnierzami niż większość ludzi Imperium mogłyby sobie wyobrazić. Imperium doskonale wie, jak wykorzystać te cechy. Światy śmierci są kuźniami wojowników, z których rekrutuje się najtwardsze regimenty Gwardii Imperialnej i czasem nawet Adeptus Astartes. Katachańscy wojownicy dżungli, wychowani w świecie, gdzie sama roślinność chce ich zabić, są mistrzami walki w dżungli i polowania na bestie większe niż czołgi. Uczą się zabijać cicho, szybko i bez ostrzeżenia, tak jak to robi ich planeta. Jeźdźcy pustyni, Stalaran, synowie spalonej pustyni, którzy potrafią zniknąć wśród wydm, przeżyć bez wody i uderzyć nagle, niczym sam piach smagany wiatrem. Lodowi wojownicy Valhalli, twardzi jak ich świat, nieugięci jak mróz, który ich wychował. Na wojnie stają ramię w ramię i nigdy nie cofną się, nawet gdy sam mróz skuwa ich broń, a śmierć jest bliższa niż oddech. Korpusy śmierci Krieg, fanatycy urodzeni w napromieniowanych ruinach. Życie jest dla nich niczym, a śmierć obowiązkiem wobec imperatora. Ich poświęcenie bywa tak skrajne, że przeraża innych gwardzistów, którzy widzą w nich nie ludzi, a żywe narzędzia eksterminacji. Mieszkańcy światów śmierci są antytezą komfortu i cywilizacji. Są ostrzem, które wykuwa sama natura, twardym, bezwzględnym i niełamliwym. Tam, gdzie inni ludzie umierają w pierwszej godzinie, oni uczą się żyć. Tam, gdzie inni widzą koszmar, oni widzą codzienność. Dlatego, gdy trafią w szeregi Imperialnej Gwardii czy Adeptus Astartes, stają się żołnierzami, którzy nie znają strachu, bo strach towarzyszył im od urodzenia.
Martwe światy są obdarte z wszelkich oznak życia, zimne, jałowe i milczące. Nie szumi tam wiatr w koronach drzew, nie szemrze woda, nie śpiewają ptaki. Tylko cisza, przerywana czasem echem własnych kroków odbijających się od pustynnych skał lub metalicznym brzękiem narzędzi, gdy imperialne ekspedycje szukają wśród ruin czegokolwiek wartościowego. To planety, które stały się kosmicznymi grobami, świadectwem zagłady i bezlitosnej logiki wszechświata. Niektóre z nich były martwe od zawsze, nagie globy o słabej grawitacji, bez atmosfery, na których tylko Mechanicus może zbudować hermetyczne habitaty. Inne zostały pozbawione życia w sposób sztuczny, przez floty tyranidów, które wysysają z planety każdą cząstkę biomasy, zostawiając po sobie jałową, popielatą skorupę. Lub przez Exterminatus, gdy orbitujące okręty Imperium w jednej chwili wypalają atmosferę, rozbijają ekosystem i zamieniają planetę w pustynię, tylko po to, by chaos, zaraza czy bunt nie rozprzestrzeniły się dalej. Czasami martwe światy powstają w wyniku katastrof naturalnych, uderzeń asteroid, rozbicia księżyców czy erupcji planetarnych, które zdusiłyby biosferę. Jednak zawsze łączy je jedno. Nie ma tam niczego, co dałoby się nazwać życiem. Choć wydają się bezwartościowe, Imperium znajduje dla nich rolę. Posterunki obserwacyjne. Ukryte bazy zbudowane w ciszy kosmosu, z których obserwuje się ruch wrogów Imperatora. Stacje badawcze, gdzie Adeptus Mechanicus prowadzi swoje zimne eksperymenty w miejscach, gdzie nikt nie przeszkodzi. Lub kopalnie, w których niewolnicy drążą martwe skały, wydobywając minerały potrzebne światom kuźniom. Jednak życie pracowników na takich światach jest istną katorgą. Całość egzystencji sprowadza się do hermetycznych habitatów, w których systemy podtrzymywania życia są kruche i kapryśne. Jedna awaria oznacza duszenie się w próżni, zamarznięcie w sekundy albo uduszenie się w oparach dwutlenku węgla. Śmierć jest zawsze o krok za człowiekiem. Największym koszmarem martwych światów są jednak grobowce nekronów. Na pozór wyglądają jak zwykłe, ciche planety, rozłupane skały, milczące doliny bez oznak ruchu. Ale pod powierzchnią drzemią armie sprzed sześćdziesięciu milionów lat, legiony nieumarłych maszyn pogrążonych w hibernacji.
Mechanicus, napędzany obsesją odkrycia fragmentów S T C, ryzykuje, schodząc w głębiny tych światów. Często ich ekspedycje kończą się budzeniem koszmarów. Gdy otwierają pierwsze sarkofagi, a monolity nekronów unoszą się z piasków, cisza martwego świata zmienia się w dźwięki marszu, równy, zimny i metaliczny. A potem przychodzi zagłada, która rozlewa się nie tylko na planetę, ale na całe systemy. Martwe światy bywają nie tylko bezwartościowymi skorupami, często są pułapkami, które Imperium trzyma pod obserwacją, ale których nigdy nie ośmiela się unicestwić. Światy śmierci, odpadowe, zakazane i martwe, wszystkie są twarzami tego samego Imperium, zrodzonego w bólu, podtrzymywanego krwią. Każda z tych planet jest inna, lecz wszystkie splata wspólny mianownik – cierpienie i ofiara. Na światach śmierci rodzą się najtwardsze miecze ludzkości, żołnierze ukształtowani przez dżunglę pełne jadowitych bestii i pustkowie przesiąknięte trucizną. Katachańscy wojownicy czy korpus śmierci Krieg nie powstali z wyboru, lecz z konieczności. Są dziećmi światów, które nie znają litości. Na światach odpadowych i zakazanych imperium ukazuje swoje prawdziwe oblicze. Pragmatyczne, bezduszne, żarłoczne. Tam, gdzie resztki cywilizacji toną w górach śmieci, a zakazane piaski kryją plugawe tajemnice, człowiek musi wciąż tam służyć. Nawet najbardziej zatruta gleba, nawet najbardziej skażony oddech, wszystko ma wartość, jeśli da się to przetopić w tryby wojennej machiny. Martwe światy są z kolei złudną ciszą. Ich pustka rzadko jest martwa. Pod skorupą popiołów mogą drzemać grobowce nekronów, cmentarze dawnych wojen lub coś o wiele gorszego. Coś, co nigdy nie powinno zostać obudzone. Wszystkie te planety razem tworzą krwawy krajobraz galaktyki, obraz nieugiętej ludzkości, która trwa, choć każdy jej oddech kosztuje życia. To właśnie w takich miejscach hartuje się imperium, które istnieje tylko dlatego, że jego dzieci nauczyły się przetrwać tam, gdzie żaden rozum nie powinien szukać życia.